<clears throat> Witam, witam drogie strzelce, zapraszam na czytanie dla Was już do końca miesiąca lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje, to jest przekaz ogólny. Pierwszy raz, <clears throat> jeśli mnie oglądacie, to zapraszam do polubień i do subskrypcji w celu rozwijania mojego kanału Szepty Duszy. A tym, którzy już są, dziękuję za Waszą obecność. <clears throat> I sorry, że jestem w plecy, ale takie życie. A tym bardziej czas lata i wakacji. <clears throat> Zawsze człowiekowi brak czasu na wszystko. Chociaż dni są coraz dłuższe, no teraz już oczywiście ubywa, prawda? Ale zawsze coś, gdzieś, ktoś i człowiek ciągle w biegu. Ale dobrze, bierzcie to, co z Wami rezonuje. Tak, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jak i wedyjski. No i chyba tyle, więc zobaczmy. Moje drogie strzelce, sprawiedliwość, szóstka mieczy, porzucenie, ósemka buław. Będą działania. Oj, jakież to będą działania? Z jaką energią? Trójka buław. Będziecie czekać na coś. Giermek. O, czyżby nowe projekty, nowe szkolenia, nowe mani... Mhm. Temat. Będziecie trzymać się jednego. Przede wszystkim tutaj dużo energii jest monetowej, tak? Aha, tak. Królowa Mieczy. Z taką osobą możecie mieć do czynienia, lub to jest wasza energia, tak? Panna, jak i waga. Z taką kobietą, albo to jest wasza energia, tak? Osoba przede wszystkim kierująca się intelektem, dojrzałością, nie uczuciami. I ona wie, czego chce, wie, jak dążyć. To są być może sprawy urzędowe, prawne, tak, która może Wam pomóc ogarniać, lub Wy jesteście w takiej energii w tym, do, w tym akurat okresie. Wy przedstawiacie się jako trójka buław. To przede wszystkim Wy czekacie na coś, na jakieś działania, na spełnienie jakichś marzeń, by coś się w końcu zadziało. Wy tak stoicie i czekacie i nie robicie nic, tak? To też są takie złudne jakby marzenia, że tak powiem, takie pragnienia. Ale zobaczymy, dlaczego jest ta trójka buław. Bo coś z przeszłości. Bo coś z przeszłości. Eee, drogie strzelce, to coś z przeszłości. To mogą być dzieci, dom, rodzina, wspomnienia, e, taka nostalgia. E, i wy cały czas wypatrujecie, wy tak byście tęsknili, jakbyście czekali na jakiś znak, być może jakiejś osoby właśnie. I tu jest pokazana energia księżyca, ryb. To jest energia ryb, raka, tak? Wy być może się boicie, albo jesteście w takiej niepewności, strachu. E, przede wszystkim kierujcie się, drogie strzelce, intuicją, tak? Tą niepewność odrzucić. A tutaj też mogą być jakieś tajemnice, tak, które ukrywacie, które być może boicie się. Mhm. Brak równowagi, porzucenie, cesarz, tak. I rycerz, i król kielichów. Mhm. Tutaj przedstawieni jesteście jako mąż, jako partner, rak, rak ryby, skorpion, to może być wasza energia, tak? I wy tutaj po prostu jest jakaś energia pod względem miłości, zwycięstwa, tylko że to jest jakaś toksyczna energia, tak, wami kieruje. Mhm. Być może to są zam- zamykanie jakiegoś rozdziału. Teraz y, mogą do Was przyjść jakieś wiadomości urzędowe, prawne, tak? Być może pod względem właśnie tego tu. Bo Wy tutaj y, jesteście w energii rozpoczęcia czegoś nowego, szkolenia, może y, awansu, y, czegoś, czego, co robicie, co projektujecie, tak, o czym marzycie pod względem swoich pasji, nauki, wzrostu, rozwoju, tak, bo chcecie rozpocząć być może własny biznes, podjąć jakieś inicjatywy w tym kierunku. Oj, przepraszam za te psy, tutaj szczekają. Oj, właśnie. Trójka kielichów. To mogą być osoby trzecie, tak? To może być pod względem zdrady. Tak, i wy jesteście w energii zawieszenia. Tak, względem królowej buław się pokazuje. To może być energia, to też może być zodiakalny lew, tak? Wobec tej osoby. Mhm. By rozpocząć coś nowego. To też może być rozpocząć coś nowego, tak? Z taką osobą. Ale tu jest pokazane zielone światło, czyli możecie ruszyć, by zakończyć jakiś cykl. I proszę, po raz kolejny cesarz. Mhm.
Albo wy chcecie po prostu wyjechać. Wy chcecie wyjechać gdzieś, rozpocząć coś nowego, nowy projekt, być może w innym mieście, w innym państwie, tak, i tu jest pokazane być może z osobą trzecią. Na razie jesteście w energii zawieszenia, bo nie wiecie, jakie decyzje podjąć, tak? Wy macie żal, ale ten żal już po, y, czas opuścić, a wy cały czas tkwicie w energii takiej zawieszenia, drogie strzelce. No i tu jest y, manipulacja, tak? Y, to też żonglowanie po prostu okolicznościami, to też wybory, dojście do kompromisu, tak? Y, to jest w negatywach. Uważajcie, tak, na manipulację pod tym względem, bo coś może wyjść na jaw lub ktoś może wami manipulować pod względem y, pieniędzy, okoliczności, wydatków, pieniędzy właśnie i tych możliwości, tak? Zobaczmy, dlaczego jest ta dwójka pentakli, drogie strzelce. Właśnie, pod względem miłości i w tym kierunku będą działania. I co? Będzie niezdecydowanie, tak? Co robić dalej? Ale to już musi odejść do przeszłości, bo to jest w negatywach. Tak, nie manipulować. Tutaj jest działanie, rozmowa, kontakt, tylko że to jest król buław, tak? Wy w zaparte będziecie chcieli coś uratować. No, ale to was po prostu przyciąża. O, jeszcze rycerz kielichów, rak, ryby, skorpion, tak? Spełnienie marzeń, ale to też jest po raz kolejny. Mhm. Żonglowanie opcjami. I tu jest lew pokazany. Mhm. To jest szczęście, dom, rodzina. I załatwianie być może, wyjście z klatki, załatwianie czegoś po prostu. Tylko że tutaj widzę kobietę, tutaj widzę kobietę, która ona dba o dom, o dzieci i rodzinę, ona walczy o wszystko, tak by zbudować od podstaw własną stabilizację pod względem rodziny, domu, dzieci, yy, finansowym, tak? No i jeju jeszcze, tak, królowa buław, królowa pentakli, cesarzowa. To jest wszystko w jednej karcie, wszystko po kolei, ile to wszystko runie. <clears throat> To wszystko runie, ale dlaczego? Wezmę jeszcze jedną kartę, dopowiem. <clears throat> Bo być może te manipulacje kogoś wyjdą na wierzch. Nie wiem, czy wasze, czy tej osoby. <clears throat> Tu jest wybór drogi. Tu jest wybór drogi. I takie jakby zwycięstwo.
No, oszczędzać. Wy kur-, kurczowo trzymacie się jednego, tak? Tego stania w miejscu, a to jest pokazane ruszyć do przodu, działać, tak? Nie wydawać pochopnie pieniędzy. Nie wydawać pochopnie pieniędzy. Tu jest zwycięstwo pokazane. Tylko że nie bujać w obłokach, yy, stać twardo na ziemi, nie kierować się przede wszystkim iluzjami, tak? Wy yy, wypatrujecie, wy czekacie na jakiś znak, aż ktoś się do Was odezwie. I tu jest pokazana równie dobrze i sprawiedliwość. Czyli wy czekacie być może na zakończenie już tej sytuacji. I tu jest właśnie zakończenie jakiegoś cyklu w pozytywach, tak? Czwórka buław. Czwórka buław to jest jedna z moich ulubionych kart. Ona y, przedstawia radosne y, nowiny. Być może po tym szkoleniu, po, po tym wyjeździe będziecie świętować, bo tutaj też jest energia świętowania. To jest awans w pracy, to jest zdobycie nowych możliwości, tak? Z tego, do czego dążyliście. Tutaj może mogą być zaręczyny, wieść o dziecku, świętowanie właśnie jakichś takich okoliczności, może i ślub, albo zaręczyny. I wy być może w tym kierunku będziecie odkładać pieniądze, bo tutaj cały czas przewija się czwórka pentakli, będziecie oszczędzać i też kurczowo trzymać się tego jednego, czego już macie, żeby nie stracić, żeby wydać, ale nie stracić, żeby mieć, tak? Dlaczego ta czwórka buław? Zobaczymy. Drogie strzelce, dlaczego ta czwórka buław? Karta gwiazdy, karta szczęścia, karta spełnienia marzeń. Widzicie, to też zodiakalny wodnik. Sprawdźcie sobie, strzelce, ale zarazem i wieża u spodu, tak? Czyli coś się zakończy. Coś się zakończy, as kielichów, byście mogli rozpocząć coś nowego. Tylko uwaga, nie bać się, też nie kierować się y, toksycznymi energiami lub ktoś, żeby y, względem uczuć nie manipulował wami, tak? Być może ludzie albo okoliczności, w których się znajdziecie, bo tutaj będzie konflikt. Tutaj zajdzie konflikt wraz z nowym początkiem. To jest jasne postawienie granic pod względem miłości i rozpoczęcia czegoś nowego. Mhm. Nie dać narzucać komuś y, y, zdania, tak, do podejmowanych decyzji. <clears throat> I też uwaga na takie lekkomyślne, pochopne decyzje, bo tutaj jest zranienie. Tu jest zranienie, tutaj też jest zdrada przez jakieś pochopne właśnie takie być może też i balowanie, też uważać tutaj z alkoholem. Tutaj też uważać z alkoholem, z różnego rodzaju używkami też się pokazują, tak? No, bo tu jest pokazane, że w trakcie zabawy, w trakcie imprezy tutaj jednak może do czegoś dojść takiego, czego się nie spodziewacie. I tutaj jest Królowa Mieczy po raz kolejny pokazana.
Tutaj też jest pokazana właśnie ta czwórka pentakli, co już wcześniej mówiłam, to jest oszczędzanie, tak, pod względem przeszłości. Tutaj też jest, się tak kieruje, że te wspomnienia, tak, i wy będziecie chcieli być może oszczędzać na coś, żeby w coś zainwestować, budując, rozpoczynając coś nowego. Dlaczego jest ta czwórka pentakli? O, tutaj coś tworzycie w tajemnicy, coś ukrywacie. Wy coś tutaj projektujecie, wy yy, nie chcecie, tak, nikomu nic mówić. I to jest paź kielichów. Być może nowy związek, a może i dziecko w drodze. Mhm. Tak, bo to jest arcykapłanka pokazana. I to być może wszystko wyjdzie. Wyjdzie, czyżby jakiś spadek był pokazany? Jakieś sprawy spadkowe, bo to jest hierofant, czwórka pentakli. Jakieś, być może coś odziedziczyliście, dostaliście i wy to trzymacie być może w tajemnicy. Tak, jako mąż, jako partner. Tutaj jest energia rozstania, separacji. I to jest energia manipulacji. Mhm, pod względem finansów. Ale tutaj będzie konflikt, bo tutaj się coś wyda. Weźmiemy jeszcze, dlaczego ten księżyc? Dlaczego ten księżyc? Bo tu jest miłość, bo tu jest miłość, wybór związku, być może osoba, ta, którą ukrywacie. Tak, po raz kolejny paź kielichów. To jest osoba, którą, z którą się czujecie bezpiecznie, z którą się czujecie wygodnie, ale wy macie, w, to jest kłótnia. Tutaj się kłót, jest, widzę, że są kłótnie, bo wy jeszcze nie wyleczyliście się z poprzedniego związku. Tutaj jest energia taka właśnie, że wy chcecie, ani nie chcecie zakończyć tamtego związku, ani nie chcecie wejść, nie zostawić tego, w którym jesteście, bo wam jest tak dobrze. Tak jak taki pies ogrodnika się pokazuje. No. A tu już coś zostało zasiane. Być może się pojawić nawet i dziecko. I tutaj właśnie jest karta świata, czyli zakończenie jakiegoś cyklu, otwarcie się na nowe, jak powiedziałam. Wyjście, tak? Nie budować sobie, tutaj jest karta rady, ale tutaj jest karta świata. To może być też i wyjazd. Ten wyjazd może się nie udać, tak? Taki, który planujecie. Tutaj jest odwołanie czegoś, ale zarazem to jest otwarcie się też i na nowe, na nowe możliwości, zakończenie i rozpoczęcie jakiegoś nowego cyklu w życiu. Zobaczymy, dlaczego karta świata się pokazała. Dlaczego karta świata?
Patrz, tak. Wy chcecie działać, to jest elastyczność. Tutaj chcecie, tam chcecie. Wy nie chcecie stać w miejscu, wy chcecie spełnić swoje marzenia. Albo wyruszyć po prostu coś nowego, albo żeby ktoś do was przyjechał, albo, ale ktoś nie może, tak? I wy czegoś nie widzicie. I tu jest taka jakby, a no właśnie, siła. Wy tutaj chcecie być może kimś manipulować, żeby spełnić swoje marzenia. I tutaj są jakieś oszustwa pod względem wyboru, jeśli chodzi o miłość, tak? I to jest wybór drogi pod tym względem. Jeśli ktoś będzie was chciał oszukać pod względem rozpoczęcia czegoś nowego, nie dać się, bo to jest jesteście jedną z opcji do wyboru, albo ktoś dla was jest opcją do wyboru, żeby na kimś po prostu zyskać, tak? Ale tu jest kurczowe otrzymanie finansów i, się, i swojego. To jest taka karta skąpstwa. To też będą i działania, jak i być może wyjazd, tak? Wyjście z energii blokad. Mhm. I cierpienia, wyjście z energii strat. Ale tutaj są takie pomotane te energie u was. Strzelce. Strzelce to są takie wolne energie, takie szalone. O, wybór drogi cały czas i wy, wy chcecie spełnić swoje marzenia, tylko coś jest przed wami ukryte. Tutaj mogą być, mieć na was wpływ osoby być może trzecie, starsze osoby, tak, którą na, nawoływują do was, którą drogą wy macie iść, co wy macie robić, bo to jest karta kapłana, tak, i to jest dziewiątka miecza. Być może ojciec, matka, tak, mówią wam, yy, nie wracaj do tej, idź nową drogą, albo zwróć do rodziny, tam jest twoje miejsce, a wy marzycie o czymś innym, wy się boicie, wy macie w sobie taką energię blokad. Zobaczymy, dlaczego ten kapłan. To też są takie utarte schematy, zasady etyczno-moralne, tak, yy, które nawołują, żeby się yy, zrobili w ten sposób, a wy jednak wolne dusze, strzelce to są wolne dusze, które nie lubią starych schematów. Wprost przeciwnie, otwierają się na nowe. Właśnie. Tutaj będą działania, komunikacja, być może właśnie z osobą, <clears throat> która mieszka w oddali od was, tak? Lub wy będziecie chcieli wyruszyć właśnie w tym kierunku. I to jest Król Pentakli. To jest to, żeby wy już coś macie, wy już coś osiągnęliście, tak? I wy macie taką strefę komfortu, której nie chcecie porzucić, ale w was jest taka wewnętrzna walka, bo wy byście chcieli rządzić, wy byście chcieli kontrolować, wy byście chcieli tak jak wy, tak jak wam to pasuje. I to jest karta sprawiedliwości. Tu jest karta sprawiedliwości i zakończenie jakiegoś cyklu. No.
Być może też i ym, możecie mieć do czynienia z zodiakalną wagą. Y, a no właśnie, po raz kolejny dwójka pentakli. Właśnie. Żonglowanie opcjami, żeby wyjść na tym jak najlepiej, żeby mieć tą stabilną sytuację. Nie oszukiwać, nie oszukiwać i też nie dajcie się oszukiwać. Proszę. Porzucić tę energię, wyjść z energii blokad, przemyśleć swoje działania. Same te trzy karty, by osiągnąć właśnie tą stabilizację. Nie spoczywać na tym, co już macie, tak? Choć razem i cieszyć się z tego, co macie, co już osiągnęliście, ale porzucić po prostu tą energię blokad, przemyśleć swoją strategię, kwestię działania, co wy macie robić, czego wy naprawdę chcecie, bo też i ten paź kielichów, paź buław to jest takie niezdecydowanie, a to jest potrzebno jasne konkrety, skupić się na swoich planach, na swoich projektach, które są tutaj pokazane pod względem finansów. To nie przesadzać z alkoholem, nie szaleć, nie balować, tak, bo później będziecie cierpieć i będziecie buczeć, a na Was nowe możliwości się otwierają, tylko po prostu przełamać te bariery, które ktoś Wam stawia albo Wy sami. No właśnie, a tym bardziej po raz kolejny Hierofant się pokazał i Król Kielichów. Yy, kierować się dojrzałością pod względem emocjonalnym, tak, zrównoważeniem własnych emocji i tym samym działań. Tak, żeby wszystko miało sens, logikę i y, porządek. Porządek taki, by to miało stabilizację na przyszłość. Tak, i Wy macie na to zielone światło do działania, tak? Także działać i oczywiście z głową. Także takich energii Wam życzę pozytywnych. Pozdrawiam Was i zapraszam do kolejnych czytań. Pa!